Ponad pięćset lat temu z brzegów tak zwanego Starego Kontynentu zaczęły wypływać coraz częściej i coraz liczniej kolejne, coraz to bardziej zaawansowane i okazałe okręty, sponsorowane przez również coraz hojniejszych i coraz bardziej łasych na wzbogacenie się możnych. I tym sposobem zarówno Europa, jak i wszystkie pozostałe miejsca na globie bez żadnego wyjątku borykają się po dziś dzień z echami i skutkami sieci, którą upleciono owe pięćset lat temu. Sieci nazywanej kolonializmem. Wymienienie skutków kolonializmu widocznych dzisiaj na świecie byłoby niezwykle karkołomnym zadaniem, głównie ze względu na to, że owo zjawisko było jednym z najbardziej kluczowych i oddziałujących globalnie od wieku piętnastego szesnastego po dzień dzisiejszy. Ponadto, a liczne ślady po jego obecności bywają często ukryte na pierwszy rzut oka, no szczególnie z perspektywy mieszkańców świata zachodniego. Aby więc dobrze uzmysłowić, jak kolonializm jest wyjątkowo bliskim nam zjawiskiem na osi czasu i jak jego echo czuć wyraźnie na świecie, będzie garść chociażby suchych historycznych faktów. Takich jak na przykład ten, że Angola, dwudziesty trzeci pod względem wielkości kraj na świecie, z ponad milionową powierzchnią, zamieszkany przez ponad dwadzieścia osiem milionów ludzi, no uzyskał swoją niepodległość od portugalskiego kolonizatora dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Podobnie zresztą jak Mozambik z ponad dwudziestosześciomilionową populacją. A mówiąc o jeszcze bardziej aktualnych przykładach, to w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym, dokładniej czwartego października, odbędzie się referendum niepodległościowe w sprawie Nowej Kaledonii, wyspy będącej jedną z nadal zależnych pozostałości po francuskim imperium kolonialnym, wówczas rozciągającym się również na terytorium Oceanii. Równie aktualnym, a nawet bardziej donośnym przypadkiem historycznych, pokolonialnych zawiłości pozostaje także kwestia Hongkongu, miasta wolnego od Imperium Brytyjskiego zaledwie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, no, które aktualnie boryka się z otrzymanym w spadku niejasnym statusem zależności wobec Chin. No co również oczywiście jest efektem polityki kolonialnej, która zresztą koniec końców ufundowała w całości ideę istnienia takiego tworu politycznego. Do dzisiaj także największa wyspa świata, Grenlandia, no nie jest bynajmniej niezależnym państwem, a nadal trwa utrzymywana w europejskiej sferze wpływów jako żywe echo dawnych morskich ambicji Duńczyków. No właśnie, Duńczyków. Bo jeżeli mowa o koloniach czy imperiach kolonialnych, a najczęściej na myśl przychodzą takie obrazy jak hiszpańscy konkwistatorzy dewastujący imperia Azteków czy Inków, francuskie galeony cumujące w portach w Algierii, czy też wreszcie wojska pilnujące porządku na ulicach Bombaju czy Kalkuty w służbie królowej brytyjskiej. Rzadziej pamięta się o innych, mniejszych, lecz równie mocno odciskających swoje piętno imperiach kolonialnych, Takie jak chociażby to Cesarstwa Niemieckiego, w którego skład wchodziły obszerne posiadłości w Afryce i pomniejsze w Azji, czy to włoskie, które okupowało całą dzisiejszą Libię, Erytreę i Somalię. To zapewne głównie za sprawą tego, jak widoczne do tej pory są skutki kulturowe i polityczne właśnie byłej obecności kolonizatorów, co z kolei również zależne jest najczęściej od długości okresu, w jakim do niej doszło, czy też intensywności wykorzystywania danych ziem. Jednym ze swoistych kryteriów, które może aż zbyt oczywiście wykazuje właśnie kolonialną spuściznę danego regionu, jest z pewnością język. No nie dziwi więc, że angielski, hiszpański i francuski, jako te najbardziej rozpowszechnione języki, pokrywają się z intuicyjnymi wyobrażeniami kolonizatorów. No w końcu, aby dostrzec ślady po przykładowych, przytoczonych już niemieckich czy włoskich podbojach, należałoby już znacznie bardziej przyłożyć uwagę do obecnego wyglądu poszczególnych społeczności na globie. Jednak idąc jeszcze dalej o kilka kroków, można przyjrzeć się jeszcze dokładniej pewnym już często zapomnianym, a przykrytym warstwą kurzu podbojach kolonialnych państw, w większości nawet już dzisiaj nieistniejących. Można odczytać historię ludzi i miejsc zakrytych z czasem przez znacznie większe i znacznie bardziej rozsławione imperia. Historie, które potrafiły nawet stanowić pewne nieznane punkty przełomowe dla dalszych losów całego świata, bądź też a, były pewnymi wydarzeniami rzucającymi zgoła inne światło na dawne dzieje danego państwa lub bywały zatracane, a stanowiły ważne lekcje, z których niesłusznie zapomniano wyciągać wniosków. Niech wspomniana już wcześniej Dania posłuży jako pierwszy przykład. Być może nie trzeba się rozwodzić nad samym faktem tego, że Dania również jako państwo po części wyspiarskie, położone u wylotu Morza Bałtyckiego na ocean, miało swoje ambicje dotyczące podbojów zamorskich lądów. No już koniec końców, jak wiadomo, w wiekach średnich wikingowie udawali się na odległe ekspedycje, kierując się ambicjami aż do brzegów Kanady. Jednak to nowożytni Duńczycy swoimi zamorskimi ambicjami potrafili sięgać znacznie dalej, w te same miejsca, w które zapuszczały się ówczesne europejskie potęgi, takie jak Anglia, Francja czy Hiszpania. Dania również zechciała odnowić swój wielokrotnie zszargany prestiż i stanąć na równi do walki o dominujące miejsce na piedestale europejskim, mając za pewien przykład nie tak odległą od siebie Holandię, która jako małe państwo rzucała wyzwanie pozostałym dużym graczom. Pierwszym przystankiem, gdzie dotarły duńskie okręty, no który nie był skutą lodem ziemią północnego Atlantyku, były wschodnie brzegi subkontynentu indyjskiego. Tym sposobem na fali zazdrości kupców duńskich o sukcesy Portugalczyków i Holendrów, król Chrystian czwarty siedemnastego marca tysiąc sześćset szesnastego roku wzorem swoich zachodnich konkurentów zezwolił na ustanowienie Duńskiej Kompanii Wschodnioindyjskiej, mającej mieć monopol na handel między domenami królestwa a Azją na dwanaście lat.
Jednak ustanowienie takiej spółki handlowej to jedno, a realizacja takiego przedsięwzięcia to już zupełnie inna kwestia. Tym samym pierwszą wyprawę zorganizowano dopiero dwa lata później, no gdy zebrano już wymagane do tego środki. Nie była też ona w żadnym wypadku zorganizowana na chybił trafił, ponieważ w tym samym czasie na dwór w Kopenhadze przybył pewien holenderski kupiec. Przybył on w roli posłańca władców Cejlonu, władców dzisiejszej Sri Lanki, z prośbą o obranie przez Duńczyków kursu właśnie na tę wyspę celem przełamania portugalskiego monopolu i wyzysku. Ekspedycja po objęciu kursu płynęła do Cejlonu aż dwa lata, z czego morze po drodze zebrało swoimi falami ponad połowę załogi. Na Skandynawów nie czekało również żadne ciepłe powitanie, bo zaskoczony tak opóźnionym przybyciem dwór cesarza Cejlonu nie miał w planach korzystać z ich usług, gdy zaledwie trzy lata wcześniej podpisali oni już z żeglarzami z Lizbony porozumienia pokojowe. Zdezorientowani Duńczycy zajęli w desperacji świątynię na wyspie, gdzie oczekiwali na dalsze polecenia dyrektora kompanii. Robert Krapp, który był ów dyrektorem, nie zawiódł jednak swoich rodaków i gdy przybył miesiąc wcześniej do wybrzeży Indii, to mimo stracenia w katastrofie swojego okrętu i niemal całej załogi, udało mu się dotrzeć do wioski znanej jako Tarangambadi, przemianowanej później przez kolonizatorów i dzisiaj znanej jako Tranquebar, oraz wynegocjować pozwolenie na budowę fortu oraz zbieranie podatków. Los dalej wcale nie uśmiechał się w stronę kolonizatorów i po tak problematycznym założeniu spółki dalej ciągnęły się również niezwykle trudne początki w funkcjonowaniu. Kursy statków były wyjątkowo nieopłacalne, w większości zwroty z handlu nie pokrywały kosztów inwestycji. Dodatkowo wyjątkowo zagrożone powodziowo wybrzeże, na którym znajdowała się owa duńska przystań, powodowała wielokrotne niszczenie budynków, okrętu oraz towaru. Sama Dania, koniec końców zaangażowana bardziej w sprawy i wojny na Starym Kontynencie, skąpiła środków na pomoc kolonii. Tym samym kompania, mimo założenia dodatkowych dwóch portów u wybrzeży Indii, to pod naciskiem konkurencji ze strony Brytyjczyków i Holendrów, a także w wyniku konfliktu z indyjskim imperium Mogołów, koniec końców zbankrutowała, a po śmierci króla Chrystiana czwartego została ostatecznie rozwiązana. Następne dziewiętnaście lat istnienia kolonii przebiega w bardzo wyjątkowy sposób, w zawieszeniu w swoistym politycznym limbo. Bo mimo rozwiązania kompanii to fort oraz porty pozostały własnością królewską, no jednak już zatrudnieni w nich Duńczycy z braku lepszych perspektyw, zagrożeni konfliktem z induskimi mieszkańcami, no oraz podatni na liczne egzotyczne choroby, powrócili statkami na ojczysty kontynent. Na ich miejsce zatrudniono innych, no bardziej zdesperowanych chętnych, głównie Portugalczyków. No i wydawałoby się, że to oznacza koniec realnej kontroli duńskiej nad danymi przystaniami.
Otóż na Tranquebar pozostał jeszcze jeden, jeszcze jeden ostatni, można by rzec, prawdziwy nowożytny wiking, Eskil Andersen Kongsbagge, który przez całe dziewiętnaście lat izolacji utrzymywał porty pod duńską flagą, konsekwentnie opierał się naciskom ze strony miejscowej ludności oraz konkurentom z innych spółek handlowych, aż ostatecznie przekonał swojego nowego monarchę do ponownego zainwestowania środków w handel w południowej Azji. Utworzono wówczas na nowo drugą duńską kompanię wschodnioindyjską. Dodatkowo założono trzy nowe placówki handlowe wzdłuż całego wschodniego wybrzeża Indii. Wszystko wskazywało na to, że tym razem losy kompanii odwrócą się wraz z owym nowym powiewem świeżości. Do portów zawitali równocześnie pierwsi misjonarze próbujący konwertować mieszkańców, a także udało im się stworzyć pierwsze słowniki tamilsko-portugalskie, no rozpowszechniając także ten język, a nie duński wśród ludności. Mimo to ponownie także i tym razem w dłuższej perspektywie czasu kompania nie przyniosła zysków i ponownie sięgła bankructwa. Tym razem spotkało się to z szybką reakcją metropolii i król Chrystian szósty założył nową kompanię, kompanię azjatycką, tym razem z czterdziestoletnim monopolem na handel z Indiami i Chinami. No i tym razem straty udało się ustabilizować, a raczkujący handel zaczął powoli przynosić zyski. Założono nawet kolejny punkt handlowy w Calicut, a w międzyczasie ponownie rozpalone ambicje Duńczyków zdążyły się nawet zwiększyć. Z Tranquebar wypłynęły więc statki pod banderą z białym krzyżem na czerwonym tle ku podboju archipelagów Andamanów i Nikobarów w Zatoce Bengalskiej, na których to planowano założyć liczne plantacje pieprzu, cynamonu, trzciny cukrowej, kawy czy to bawełny. I mimo że w istocie wyspy podporządkowano, lokalną ludność zdominowano, tak nieprzystępny teren i uporczywe choroby nie pozwoliły kolonizatorom zrealizować marzeń o upragnionym raju plantatorskim, który przysporzyłby im oczywiście wielką fortunę. A malaria skutecznie do połowy dziewiętnastego wieku stopniowo wypędzała ich ku falom oceanu. Okres trzydziestu pięciu kolejnych lat od roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego określa się dla kolonii duńskiej mianem Złotej Ery, bo wraz z tym rokiem kompania azjatycka utraciła monopol na handel, tym samym z całej Danii i Norwegii wyruszyły statki handlowe, nakręcając ponownie, tym razem nawet bardziej rozległą maszynę handlową. Jednak czynnikiem, który rzeczywiście pozwolił na rozkwitnięcie owych portów, było coś zgoła odmiennego. Otóż wówczas Wielka Brytania była pogrążona w stanie niemal ciągłego, otwartego, bądź to nieoficjalnego konfliktu z Francuzami i Holendrami. A tam, gdzie trzy mocarstwa handlowe pałały do siebie nienawiścią i nierzadko otwierały do siebie ogień, skorzystali na tym przede wszystkim neutralni, bezstronni gracze, no jakimi właśnie wtedy byli niezaangażowani w żaden większy europejski konflikt Duńczycy. Okres sennej prosperity przerwały nagle tak niespodziewane i wywracające stary porządek do góry nogami wojny napoleońskie.
Dania nadal jako kraj neutralny, no tym razem stała się ofiarą ataków floty brytyjskiej, no która już nie mogła pozwolić sobie na mimowolne, pośrednie wspieranie Francji, nawet jeżeli to było w postaci najzwyczajniejszego neutralnego handlu. I rozpoczęła okupację portów, trwającą aż do zakończenia wojen i końca obrad Kongresu Wiedeńskiego. Po zjednoczeniu Włoch nowe, młode państwo z zakusami imperialnymi wysunęło również propozycję Duńczykom o kupno ich posiadłości. Jednak ostatecznie znalazły się one w rękach brytyjskich nabywców. Na tym też urywa się duńska obecność kolonialna na ziemiach hinduskich. Obecnie Tranquebar często określa się mianem jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc kolonialnych, wręcz krzyczących swoją właśnie kolonialną przeszłością. Jednak same budynki i zabytki datowane na czasy duńskie no nie wyłamują się w znacznym stopniu architektonicznie od tych stawianych przez Brytyjczyków, czy Francuzów, czy Portugalczyków. W niektórych miejscach, jak na przykład w bramach, można nadal natomiast odnaleźć królewskie pieczęcie duńskich władców. Uwagę także zwraca kościół postkolonialny pod wezwaniem świętego Olafa, również autorstwa duńskich przybyszy. Jednak to czterystoletni fort Dansbrück po dziś dzień stoi jako najbardziej okazały pomnik historii. Historii jak zwykle skomplikowanej, bo z jednej strony jest on drugim największym fortem w historii wybudowanym przez Duńczyków w ogóle, będący także ich najbardziej okazałym dokonaniem na tak odległych, egzotycznych morzach. A z drugiej nadal jest to symbol podboju i prób podporządkowania sobie przez Europejczyków kolejnych to ziem, próbując narzucać reżim kolonialny i praktykując niewolnictwo. Dodając na sam koniec, to dzisiaj Dansbrück stanowi jeden z najczęściej odwiedzanych zabytków kolonialnych i mieści w sobie także muzeum poświęcone duńskim kolonizatorom i nie jest bynajmniej zapomnianym czy zaniedbanym obiektem. To jednak nie jest równoznaczne z końcem duńskich podbojów w różnych odległych od Europy częściach świata. Indie były co prawda najdalszym portem na wschód, jednak obierając kierunek w przeciwną stronę, pojawiają się kolejne punkty na mapie oznaczone czerwono-białą nordycką flagą. Na kontynencie, którego historia jest już niemal wyłącznie przytaczana wraz z dyskursem kolonialnym, w Afryce, gdzie duńscy koloniści pozostawili swój ślad, niechlubnie przyczyniając się także do rozwoju handlu niewolnikami. Jednak ta historia jest ściśle związana z zakusami innego państwa, z raczkującymi ambicjami kolonialnymi, które to przytoczę w późniejszej części. Idąc więc jeszcze dalej na zachód, za Ocean Atlantycki, otworem staje ogrom ziem Nowego Świata, z których również fragment uszczknęli Duńczycy. Zainteresowanie ziemiami w Nowym Świecie przyszło owym Skandynawom natomiast stosunkowo późno, bo dopiero w wieku siedemnastym, już po zawierusze wojny trzydziestoletniej, kupcy i żeglarze duńscy zdobyli zainteresowanie króla projektami handlowo-osadniczymi.
Za cel obrano wyspy dzisiaj określane mianem Wysp Dziewiczych Stanów Zjednoczonych, z czego największe z nich noszą miano Saint Croix i Saint Thomas. Były to wyspy, które zostały odkryte jeszcze podczas drugiej wyprawy Krzysztofa Kolumba. Wówczas trafiały kolejno pod różne sfery wpływów francuskich, angielskich, hiszpańskich czy holenderskich, by ostatecznie zostały zapomniane na rzecz innych, bardziej obfitych ziem. Utorowało to wręcz idealnie drogę dla państwa nie mogącego się mierzyć z potęgami morskimi europejskich mocarstw. Dla państwa takiego jak Dania. Tym samym po kilku udanych wyprawach handlowo-wywiadowczych w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku z portów na Morzu Północnym wypłynęła ekspedycja w celu rozpoczęcia duńskiej kolonizacji na ziemiach Nowego Świata. Jednak podobnie jak w przypadku kompanii wschodnioindyjskiej, również nowo powstała kompania, tym razem zachodnioindyjska, zaliczyła wyjątkowo bolesny falstart. Otóż w trakcie wyprawy statki musiały stoczyć batalię z dwoma potężnymi sztormami, po czym ta część załogi i towarów, która przetrwała nawałnicę, została zaatakowana przez angielskie okręty, wówczas toczące wojnę z Holandią, z którą Dania była związana sojuszniczymi traktatami. Anglicy wkrótce zajęli Saint Croix, a ostatni statek Duńczyków został pojmany przez korsarzy. Mówiąc krótko, no całość przedsięwzięcia skończyła się kompletnym niepowodzeniem. Ale niezłomny nordycki duch eksploratorów no nie pozwolił ponownie dać się złamać i około dziesięć lat później nowo zawiązana kompania zachodnioindyjska ponowiła działania na Karaibach, usiłując tym razem podporządkować sobie i trwale zająć wyspy. Na przestrzeni lat losy kolonizatorów bywały zupełnie różne. Niektóre z wysp stały się trwałą ziemią niczyją, gdzie to korsarze i piraci zakładali swoje stałe kryjówki. Niektóre prowadziły działalność handlową pod duńską banderą, a o jeszcze innych słuch w Europie ginął na przestrzeni lat i do dzisiaj problematyczne jest, by uzyskać jasne informacje o właśnie tych lukach czasowych. Dodatkowo również i Brandenburgia łapczywie spoglądała na wyspy jako na swój nowy potencjalny dorobek kolonialny. Jednak Duńczycy militarnie trwale zapobiegli ich zapędom na wyspach, udostępniając jednak w dzierżawę jeden z bardziej obiecujących portów handlowych. Dopiero w osiemnastym wieku Dania odzyskała największą z wysp Saint Croix i tym sposobem dopiero wówczas można mówić o pełnoprawnej kolonii osadniczej, a nie o zaledwie pośpiesznie skonstruowanych przystaniach. Czas spokoju, jak nie trudno się spodziewać, zakłóciły wojny napoleońskie. Wielka Brytania zajęła duńskie kolonie bez ani jednego wystrzału, a to dzięki rozwadze broniących, którzy no nie łudzili się możliwością podjęcia walki z tak przewyższającą ich siłą. Po kongresie wiedeńskim, podobnie jak posesje na Oceanie Indyjskim, Wyspy Dziewicze zostały zwrócone Duńczykom i ponownie wróciły do dawnej codzienności kolonialnej. Do roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego populacja wysp wynosiła aż ponad czterdzieści tysięcy osób. Jednak by rozwiać wszelkie pytania, czy są dziś wyspy na Karaibach, gdzie mówi się po duńsku, To nie, <laughs> ponieważ mimo duńskiego zarządu większość białych mieszkańców pochodziło z sąsiednich brytyjskich kolonii bądź trafiło na nie w trakcie brytyjskiej okupacji. Tym samym w tysiąc dziewięćset szesnastym roku podczas zawieruchy wojennej przeprowadzono referendum, czy wyspy mają pozostać jako domena Królestwa Duńskiego. Referendum nie było przeprowadzone na terenie wysp, a odbywało się, zaskakująco z dzisiejszej perspektywy, a oczywiście wówczas, w kontynentalnej europejskiej części. Duńczycy ostatecznie podjęli decyzję o sprzedaniu wysp Stanom Zjednoczonym w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i również taki stan rzeczy utrzymał się do dziś, gdzie owe wyspy stanowią terytorium zależne od właśnie U S A. Jednak w tej historii nie można rzucać tak jedynie suchymi faktami. Otóż na przestrzeni tych lat życie w owych koloniach opowiedziało również jedną z wielu jej podobnych tragiczną historię. Karaiby w erze kolonialnej stanowiły jeden z docelowych punktów, gdzie docierali czarnoskórzy niewolnicy z uwagi na licznie rozsiane po wyspach plantacje. Nie inaczej było w przypadku duńskich Indii Zachodnich i podobnie jak w większości przypadków liczba niewolników znacznie przewyższała europejskich osadników. Ale w przypadku małej skandynawskiej kolonii były to liczby szczególnie zatrważające, gdzie na największej Saint Croix stosunek czarnoskórych do białych wynosił jedenaście do jednego. Szacuje się, że rocznie na wyspy trafiało ponad trzy tysiące afrykańskich niewolników, których to, co intrygujące, sytuacja prawna w przypadku duńskich kolonii była szczególnie niejasna. Przepisy i regulacje w duńskich Indiach Zachodnich były oparte na prawie obowiązującym w kontynentalnej Danii, ale władze lokalne mogły je dostosowywać do własnych potrzeb. Na przykład takie rzeczy jak zwierzęta, ziemia i budynki były regulowane zgodnie z prawem duńskim. Ale stare prawo duńskie nie przewidziało niewolnictwa i go nie regulowało. Niewolnicy byli traktowani więc jako pewna własność wspólna i dlatego nie otrzymywali przygotowanych i dostosowanych do nich praw. Mimo że nie trzeba chyba mówić, jak niewolnictwo z samego założenia jest okrutne, tak plantatorzy duńscy, świadomi przewagi liczebnej czarnoskórych, starali się traktować ich na tyle dobrze, by nie dopuścić do stanu buntu, co wkrótce tak czy inaczej okazało się niemożliwe, ponieważ już w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku, jako czwarte w historii powstanie czarnoskórych niewolników w Ameryce, na wyspie Świętego Jana niewolnicy wszczęli bunt i przez dwa miesiące okupowali port kontrolujący całą zatokę wyspy. Mimo to bunt stłumiono, a na poprawę sytuacji należało czekać aż do lat czterdziestych dziewiętnastego wieku. Za przykładem Wielkiej Brytanii i innych państw europejskich przeprowadzających wówczas reformę w duchu oświecenia poszła i Dania, a król duński Chrystian ósmy poparł stopniowe zniesienie niewolnictwa. I orzekł w czterdziestym siódmym roku, że każde dziecko urodzone przez niewolną kobietę powinno być wolne od urodzenia, a niewolnictwo zakończy się całkowicie po dwunastu latach. <laughs> To oświadczenie w oczywisty sposób nie zadowoliło ani niewolników, ani właścicieli plantacji. Niewolnicy nie zamierzali czekać tyle na swoją wolność i ponownie, jak ich przodkowie, poderwali się do buntu.
W obliczu ponad ośmiotysięcznego tłumu bojowo nastawionych niewolników, gubernatorzy, mimo że nie mieli takich kompetencji, to aby zapobiec rozlewowi krwi, ogłosili emancypację na terenie całych duńskich Indii Zachodnich. W ramach zadośćuczynienia plantatorom rząd duński zapłacił za każdego niewolnika cenę pięćdziesięciu dolarów, a gubernatorzy zostali wezwani do metropolii, a następnie poddani reperkusjom za niesubordynację. Mimo to ich wybieg prawny jedynie przyspieszył i co najważniejsze uspokoił cały, tym razem niemal bezkrwawy proces zniesienia niewolnictwa. W życiu samych niewolników początkowo no niewiele się zmieniło. Większość została ponownie zatrudniona na plantacjach, gdzie do tej pory pracowała. Zyskali oni opłaty, jednak utracili datki żywności i nie mieli zapewnionego schronienia. Taka rzeczywistość spotkała niewolników w większości miejsc zaraz po emancypacji. Jednak jest to mała cena za iskrę, która odmieniła całkowicie życie kolejnym pokoleniom. Pewnym intrygującym uzupełnieniem historii duńskich Indii Zachodnich będzie z pewnością opowiedzenie o dość mocno spolaryzowanej kwestii religii mieszkańców. Otóż za sprawą białych kolonizatorów w oczywisty sposób narzuconą religią dominującą stał się protestantyzm w różnych odsłonach. Jednak zmieszany, jak to miało miejsce w wielu koloniach, z wierzeniami przywiezionymi z kontynentu afrykańskiego przez czarnoskórych niewolników, dla których to owych wierzeń nie było otwartej tolerancji na wyspie, a biali raczej rzadko przyjmowali je do swojego kręgu wyznaniowego. Jednak mimowolnie stały się one podstawą kulturowo-wyznaniową wielu czarnoskórych mieszkańców. Jednak w tym wszystkim najbardziej intrygująca jest duża emigracja żydowska, która rozpoczęła się już w wieku siedemnastym, a na wyspach pojawiły się liczne synagogi. Owo zjawisko też nie było w żadnym wypadku jednorazową falą, a w okresie rozkwitu populacji wyspy Żydzi stanowili ponad połowę białych mieszkańców. Na tym też kończy się opowieść o duńskich ambicjach kolonialnych, po których dziś pozostały niemal niezauważalne ślady. Ale dobrze jest pamiętać o historiach tych ludzi. Zarówno tych nieugiętych żeglarzy, którzy mimo przeciwności losu stawali na nowo odkrytych lądach, które w niczym nie przypominały ich domu, wzorem swoich przodków sprzed kilkuset lat wcześniej, jak i o tych, którzy jako jedni z pierwszych byli w stanie porwać się do walki o zrzucenie kajdan, mimo wyrwania z rodzinnego lądu, trafienia na obcą wyspę na środku nieznanego oceanu. Jest więc to opowieść na pewno <laughs> jakoś uzupełniająca losy tych kilku wycinków świata, rzucająca może nieco odmienne światło również i na samą historię Danii. Kolejna część tej opowieści nadal pozostanie w obrębie Skandynawii, a skupi się na tym razem szwedzkich dalekomorskich wojażach.